Charles Francis Haanel. Chemia umysłu. Tłumaczenie Wojtek Luciejewski. Czyta Artur Witek. Część 11. Umysłowa medycyna. W prawie umysłowej medycyny Thomas J. Hudson mówi: jak wszystkie prawa natury, prawo umysłowej medycyny jest uniwersalne w jego zastosowaniu i jak wszystkie inne jest proste i łatwo zrozumiałe. Przyznanie, że jest inteligencja, która kontroluje funkcję ciała w zdrowiu, oznacza, że to jest ta sama siła albo energia, która zawodzi w przypadku choroby. Zawodząc wymaga pomocy i właśnie tego wszystkie terapeutyczne agencje zamierzają dokonać. Żaden inteligentny lekarz z jakiejkolwiek szkoły nie będzie twierdził, że jest w stanie zrobić coś więcej niż pomóc naturze, by przywrócić normalne warunki ciała. Nikt nie zaprzecza, że umysłowa energia wymaga pomocy, ponieważ nauka uczy nas, że całe ciało jest złożone z konfederacji inteligentnych bytów, z których każdy wykonuje jego funkcję z inteligencją dokładnie dostosowaną do wykonywania jego specjalnych obowiązków jako członka konfederacji. Nie ma naprawdę żadnego życia bez umysłu. Od najniższego jednokomórkowego organizmu do człowieka. To dlatego umysłowa energia uruchamia każde włókno ciała we wszystkich warunkach. To jest oczywiste, że jest centralna inteligencja, która kontroluje każdy z tych organizmów umysłu. Czy jak materialistyczni naukowcy nalegają, ta centralna inteligencja jest tylko sumą wszystkich komórkowych inteligencji cielesnego organizmu, czy jest niezależnym bytem, zdolnym do podtrzymywania niezależnego istnienia, gdy ciało ginie? Jest pytaniem, które nie dotyczy nas w dążeniu do obecnego dochodzenia. Dla nas jest wystarczająco wiedzieć, że ta inteligencja istnieje i że jest to energia kontrolująca, która normalnie reguluje działania miliard komórek, z których ciało jest skomponowane. To jest w takim razie umysłowy organizm, który powinien być pobudzany przez wszystkie odpowiednio zaprojektowane terapeutyczne agencje, kiedy dla jakiejś przyczyny nie zdoła on wykonać jego funkcji odnośnie jakiejś części fizycznej struktury. To znaczy, że umysłowe terapeutyczne agencje są najważniejszym i najnormalniejszym sposobem pobudzania umysłowego organizmu. Należy stwierdzić, że umysłowe agencje działają bardzo bezpośrednio niż jakieś inne, ponieważ działają bardziej zrozumiale na umysłowy organizm. Chociaż fizyczne agencje absolutnie nie są wyłączone, ale wszystkie doświadczenia dowodzą, że umysłowy organizm reaguje tak na fizyczne, jak również umysłowe bodźce.
Wszystko, co może zostać sensownie stwierdzone, to, że w lecznictwie umysłowym bodziec jest bardziej bezpośredni i bardziej pozytywny w jego skutkach w porównaniu z fizycznym bodźcem, dla prostego powodu, że jest z jednej strony inteligentny i z drugiej zrozumiały. Trzeba jednakże zauważyć, że to jest oczywiście całkowicie niemożliwe, by wyeliminować umysłową sugestię nawet w administrowaniu materialnych środków. Ekstremiści twierdzą, że cały efekt środków materialnych wynika z czynnika umysłowej sugestii, ale to wydaje się być nie do utrzymania. Najwięcej, co może zostać stwierdzone z jakimś stopniem pewności, jest to, że środki materialne, gdy nie są same w sobie stanowczo szkodliwe, są dobrymi i prawowitymi formami sugestii i jako takie są ulokowane z pewną terapeutyczną potencją, jak w stosowaniu placebo. To jest też pewne, że niezależnie, czy są to środki materialne czy umysłowe, to one muszą bezpośrednio albo pośrednio pobudzać umysłowy organizm do kontroli cielesnych funkcji. Inaczej terapeutyczne efekty nie mogłyby być trwałe. Chodzi o to, że terapeutyczna wartość wszystkich zaradczych agencji, materialnych albo umysłowych, jest dostosowana do ich poszczególnych zdolności wyprodukowania skutku pobudzania subiektywnego umysłu do stanu normalnej działalności i kierowania jego energii do odpowiednich kanałów. Wiemy, że sugestia wypełnia to wymaganie bardziej bezpośrednio i pozytywnie niż jakiś inny znany terapeutyczny agent. I to jest wszystko, co musi zostać dokonane dla przywrócenia zdrowia w każdym przypadku poza domeną chirurgii. I to jest wszystko, co może zostać zrobione. Żadna moc we wszechświecie nie może zrobić więcej niż pobudzenie umysłowego organizmu, który jest siedliskiem i źródłem zdrowia w ciele. Żaden cud nie mógłby zrobić więcej. Profesor Clouston w jego inauguracyjnym przemówieniu do Royal Medical Society w 1896 roku mówi: Pragnąłbym tego wieczora przedłużyć bądź narzucić zasadę, która jak myślę jest niewystarczająco, a często wcale nie rozważana w praktycznej medycynie i chirurgii. Jest ona bazowana na fizjologicznej podstawie i jest o najwyższym praktycznym znaczeniu. Tą zasadą jest, że kora mózgu i specjalnie umysłowa kora ma taką pozycję w strukturze, że musimy ją uważać, ni mniej, ni więcej, jako czynnik dobra czy zła we wszystkich chorobach każdego organu, we wszystkich operacjach i we wszystkich zranieniach.
Fizjologicznie kora jest wielkim regulatorem wszystkich funkcji, zawsze aktywnym kontrolerem każdego organicznego zaburzenia. Wiemy, że każdy organ i każda funkcja są reprezentowane w korze. I tak są reprezentowane, że wszystko może zostać doprowadzone do właściwej relacji i harmonii ze sobą, a więc poprzez to wszystko może zostać przemienione do witalnej jedności. Życie i umysł są dwoma czynnikami tej organicznej jedności, które tworzą prawdziwy zwierzęcy organizm. Umysłowa kora człowieka jest wierzchołkiem ewolucyjnej piramidy, której baza składa się z rojących się piramid bakterii, Bacillusa i innych jednokomórkowców, które teraz oceniamy jako prawie panujące w naturze. Wydaje się, jak gdyby to było od początku celowa przyczyna całej ewolucji. W tym każdy inny organ i funkcja znajdują ich organiczny koniec. W mikroskopowej strukturze, tak jak dotąd wiemy, kora daleko przewyższa w złożoności wszystkie inne organy. Kiedy w pełni poznamy strukturę każdego neuronu z jego setkami włókien i jego tysiącami dendrytów i relację jednego neuronu do innych, kiedy możemy zdemaskować korowy aparat dla uniwersalnego wzajemnego porozumienia nerwowej energii z jej absolutną solidarnością, jej częściowej lokalizacji i jej niezwykłe aranżacje dla umysłu, ruchu, wrażliwości, odżywiania, naprawy i osuszania. Kiedy w pełni poznamy to wszystko, to nie będzie więcej pytań co do dominacji kory mózgowej w organicznej hierarchii, ani jej najwyższego znaczenia w chorobie. Lancet opisuje doktora Barkasa przypadek kobiety z domniemaną chorobą każdego organu, z bólami wszędzie, który próbował każdą metodę kuracji, ale w końcu została eksperymentalnie wyleczona czystymi i prostymi umysłowymi terapiami. Barkas był już przekonany o jej zgonie w wyniku jej stanu i wtedy pewna medycyna niechybnie wyleczyła ją. Zarządzone przez doświadczoną pielęgniarkę, jedna łyżeczka stołowa czystej destylowanej wody została dana jej o 7, 12, 17 i 22 godzinie, co do sekundy ze skrupulatną troską. I w mniej niż 3 tygodnie zupełnie ból ustał. Wszystkie choroby zostały wyleczone i tak pozostało. To jest wartościowy eksperyment wykluczający każde jakiekolwiek materialne lekarstwo i udowadnia, że umysłowy czynnik samotnie leczy. Jednakże niekoniecznie należy wykluczyć połączenie go w leczeniu ze środkami materialnymi. Dr Morrison z Edynburga odkrył, że pani, która miała bardzo często gwałtowne histeryczne ataki, dała swoją rękę jednemu mężczyźnie, a jej serce drugiemu. Krótka, bezpośrednia rozmowa w tym przypadku utworzyła miły substytut dla destylowanej wody, w tym i innym przypadku, i pacjentka nigdy nie miała następnego ataku.
Wiele wydaje się myśleć, że tylko nerwowe albo funkcjonalne choroby są wyleczane przez umysłowe albo duchowe metody. Ale Alfred T. Schofield, MD, mówi w The Force of Mind. W jednej długiej liście 250 opublikowanych przypadków wyleczonej choroby znajduje się 5 konsumpcji, jedno chore biodro, 5 wrzodów, 3 niestrawności, 4 wewnętrzne przypadłości, 2 wrzody gardła, 7 nerwowego debilizmu, 9 reumatyzmu, 5 chorego serca, 2 uschnięte ręki, 4 zapalenia oskrzeli, 3 słabych oczu, 1 przerwany kręgosłup, 5 bólów głowy. I takie są rezultaty tylko w jednym roku, w jednej małej kaplicy na północ Londynu. Czy jakiś praktyk medyczny, pomimo tych dowodów, naprawdę wątpi w te umysłowe siły? Czy nie jest świadomy składnika wiary, który jeżeli dodana do jego recepty, to robi je często skutecznymi dla dobra pacjenta? Czy on zna eksperymentalnie wartość silnego zapewnienia, że lekarstwo wyprodukuje takie to, a takie skutki, jako potężny sposób uzyskania tych skutków? Jeżeli ta moc jest tak dobrze rozpoznana, to dlaczego w imię zdrowego rozsądku jest ignorowana? Ta moc ma swoje prawa działania, ograniczenia, siłę dla dobra i zła. Czy nie pomogłoby to studentowi medycyny, jeżeli zostałoby mu to wskazane przez jego nauczycieli? Jednakże jesteśmy skłonni myśleć, że pomimo wszystko cicha relacja powoli ma miejsce w umysłach ludzi medycyny i że nasze obecne podręczniki o chorobach zawierających zalecenia umysłowej kuracji zaledwie w pojedynczej linii, jako niegodne poważnego rozważania, będą w przyszłości zastąpione przez inne zawierające poglądy godniejsze wieku, w którym żyjemy.